Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Farming Simulator dwadzieścia trzy. I dzisiaj będziemy sobie robili orkę tego pola. Na początku was zapraszam na mojego Instagrama i Discorda, linki macie w opisie. No. I widzowie, właśnie <clears throat> zaczynamy sobie orkę. I w poprzednim odcinku sobie kupiliśmy krowy. Kupiliśmy sobie krowy. I w poniedziałkowym odcinku kupujemy sobie również konie. I tam za kilka odcinków e, świnie czy barany. Ja chcę sobie po prostu, widzowie, te zwierzęta, no, mieć kompletne, tak jakby. Kompletne zwierzęta mieć. E, a we wtorkowym odcinku będzie akcja z belowaniem. Będzie akcja z belowaniem. We wtorkowym odcinku. No widzowie. Gospodarka się już rozwija. Widzicie już maszyny. Oj, sorry, coś mi przyszło. I będę sobie, widzowie, <clears throat> każdy film, każde maszyny tutaj sobie będę testował. Znam je, ale, ale chcę sobie przetestować. O kurde, jaki mijak. Dobra, te mijaki to się potem poprawi. I sorry, że poprzedni film to był taki krótki, ten będzie dłuższy. A to belowanie to, widzowie, będzie na największym polu. Polu, na największym. No. A w piątek będzie, będą żniwa znowu. Żniwa zboża.
John Deere'kiem. Tak w poprzednim odcinku było e, kultywowanie, to będzie teraz siał, bo on jest troszeczkę mocniejszy o pięćdziesiąt koni chyba od tego Massey Fergusona, to powinien się tak bardzo nie męczyć pod górę e, z tym siewnikiem. I właśnie i właśnie widzowie, e, wyszły nowe fakty na jaw Drive Leer Truck Simulator, czyli widzowie, twórca planuje dodać właśnie e, planuje dodać mm, te special transporty, czyli te ciężkie transporty i właśnie ciężkie transporty i multiplayer też doda. I będą widzowie te naczepy, tandemy, zwykłe naczepy, podwójne naczepy. I najprawdopodobniej do busa będzie można sobie przyczepkę jakąś załatwić. To też fajnie. A data premiery to najprawdopodobniej dwudziestego pierwszego grudnia, czyli to jest sobota. A jak, jak dobrze wyjdzie, no to wy, no to zacznę nagrywać dopiero od poniedziałku. Albo w niedzielę zacznę, no nie wiem, zobaczyć. Jeszcze się zobaczy. I też chcę sobie zrobić e, akcję z drzewami, z wycinką drzew. Czyli dobrze się sprawuje ten, e, ten, ke, ten case <clears throat> z tą, e, z tą, z tym pługiem. Dużo mam widzowie w planach, nie wiem czy wszystko się e, powie, powiedzie z tych planów. No i też za kilka odcinków chcę sobie kupić nowe pole, ale już nie wiem jeszcze czy tam, czy tam, czy tam. Tu jest dużo pól obok gospodarki.
Może tam za, za sklepem, gdzie są też fajne pola. Na, na razie sobie będę kupować, widzowie, pola najbliżej gospodarki. A jak się jeszcze troszeczkę bardziej rozwinę, no to będą pola gdzieś koło sklepu dopiero. I właśnie... E, no. Kurde, troszeczkę za późno opuści, opuściłem pługi i niestety tam troszeczkę nie zaorało, ale dobra. Te mijaki po filmie się poprawi. Oczywiście. No. I nagrywam ten film wcześniej, bo w środę nie mogę, bo mam do lekarza. I wtedy nie mogę nagrywać, sorry. Ale nagrywam dzień wcześniej. I już jest, widzowie, sto siedemdziesiąt pięć subskrybentów. Jak, e, jak nagrywam MudRunnera Mobile, na końcówkę to było sto sześćdziesiąt osiem, teraz jest sto siedemdziesiąt dwa. To dzięki chyba temu, że był odcinek za zakupy za milion. E, no, za milion. E, no, za milion. No, za milion dolarów. I właśnie e, on chyba, widzowie, najwięcej z-, e, zyskał subskrypcji. Dzięki za to, że się, że się przyjął ten film. Jestem bardzo z niego zadowolony. Jest u mnie na, jest drugim filmem, e, na moim kanale. Te, z tych najlepszych. On u mnie na playliście to on się, on się jeszcze utrzymuje. I właśnie tak. I no, zaraz sobie skończymy film. Dobra. Jadę sobie już kolejny, kurde, trochę tych mijaków zostawimy, ale to nic. Nic, widzowie, się nie dzieje, nie dzieje. No tak jak mówiłem, co będziemy robili w odcinku. Ja sobie zrobiłem taki kalendarz farmingowy i mam zapisane akcje, czyli bawełnę też będę chciał, e, topolę energetyczną, ziemniaki, buraki, takie tam.
Bawełna to jest nowa, bo, bo na w dwudziestej chyba została dodana. Oryginalnie na premierę była, bo w aktualizacji nie dodali. Ciągnik sobie radzi dobrze, dwanaście kilometrów jedzie. Ładny ten dosyć. Ładny jest, szczerze mówiąc, w środku. Jak na grę mobilną to jest dobrze zrobiony, szczerze. <clears throat> I ta akcja to będzie, już wam powiem, ta akcja będzie trwała dwa odcinki. W pierwszym będzie below-, belowanie, a w drugim będzie zbieranie i przewożenie na gospodarkę. Na gospodarstwo. I widzowie, szkoda, że ten pług nie ma animacji, jak on, jak się ta ziemia tak obraca. No bo w dwudziestce, w dwudziestce to nie wiem czemu nie było. E, nie było tych pługów, nie wiem czemu. Nie wiem czemu nie było pługów. Czyli w następnym odcinku sianie, e, sianie zboża i akcja z tym, e, ze zbelowaniem. Na kostki, nie na bele. Bo na bele to mam... Czekajcie, czy ta widzowie krona to... Gdzie ona jest? Ona robi kostki? Czekajcie. Eee... W bele. No tak, dobrze, w bele. Bele. Czyli w te takie kostki. Kurde, ale mi czys. Trochę się nie skupiam na robocie, tylko na mówieniu. Niektórzy się mnie czasami widzowie pytają, że czy nagram Farminga dwadzieścia sześć? Tak, nagram, jak wyjdzie. Na razie nagrywam dwadzieścia trzy. <clears throat> I sobie też pogrywam w nowego pecetowego Farminga dwadzieścia pięć. I tak sobie myślałem, czy nagrać, czy gra, czy nagrywać dalej na Androidzie, czy na, czy już zacząć na Windowsie. Szczerze mówiąc, mi na Androidzie jest łatwiej niż na, bo tam, no, tam jest troszeczkę bardziej dużo roboty. E, z przesyłaniem filmów to jest jeszcze troszeczkę trudniejsze.
A ja się tak za bardzo nie znam na programowaniu, ale wrzucić umiem i umiem wrzucić film i zrobić miniaturkę. Dla mnie to nie ma najmniejszego problemu z takimi czynnościami. No. Oj kurde, trochę się rozgadałem, ale to nic. Przynajmniej nie będzie trzeba słyszeć ciągle ciągnika. Kurde. Odczepiłem przypadkowo e, ten pług. Będę musiał, widzowie, poza odcinkiem tu znowu zaorać. Bo na jakiś czas to trzeba na polach zaorać. Ciekawe, chyba w dwudziestce nie było chyba tych tych ptacz, ptaków. Tych. No nie było tych ptaków. W dwudziestce, a dwudziestce trójce je dodano. Jeszcze, widzowie, jeden pasek i skończę. <clears throat> No i te drzewa to mi nie przeszkadzają, nawet, widzowie, ładnie wyglądają. Cień dają, najważniejsze. E, w grze jest lipiec. I już mam, widzowie, osiem godzin już na tym save'ie przegrane. I co jakiś czas wam będę, widzowie, mówił, ile mam na save'ie godzin. No i oprócz tego już nie mogę się doczekać Drive Lear Truck Simulator. Taka podobna gra z, też z takimi e, tymi e, no z takimi podobnymi rzeczami to jest oczywiście Drive Drive coś tam, już nawet nie pamiętam co, ale trzy lata temu miała ta gra wyjść, a dwa lata, trzy lata temu była zaczęta ta gra i dwa lata temu miałem mieć premierę, ale jak wiemy, nie miała. Dobra widzowie, ja sobie pozwolę skończyć ten film w tym miejscu. Zostawcie subika z dzwoneczkiem tam na dole z góry, dzięki i siemanu.